No proszę, ja już przejechałem osiem osiemdziesiąt. Tylko takim, wiesz, takim stanie. Ale spokój, ja pierdolę. Ja bym nie wiem, czy ja bym sam tak chciał kijać, to może później tyle godzin. Ileś tam razem, może by człowiek do, do tego doszedł, do tego, tego stanu.
No. Potem byś przyszedł do chaty i sam zamknął się w chacie, w pokoju.
No. No.
Nie, ja chcę sobie sam posiedzieć, no. Dajcie mi spokój.
I znaczy jak tam daleko dojdziemy, jak tego potem trzeba jechać gdzieś w lewo, w górę. Jak.